W miejscowości Nowy Łupków, 4 km od granicy państwa polsko-słowackiej, stoi taki oto trzywagonowy skład. Cóż to takiego? Jest to skład rządowy, który powstał w pierwszej połowie lat 70. i pierwszym sekretarzem, który nim podróżował, był towarzysz Edward Gierek. Pociągi rządowe, w których największym zainteresowaniem wśród turystów i miłośników kolei cieszą się tzw. salonki, czyli wagony salonowe, zawsze stanowiły niebywałą atrakcję oraz wzbudzały dreszczyk emocji. Tym bardziej, że ich ciekawy i niejednokrotnie gustowny wystrój robi wrażenie do dziś. Jak sama nazwa wskazuje, wagony tego typu przeznaczone były dla wysokich urzędników państwa oraz na różne potrzeby specjalne. Salonki są stare jak kolej. Już w XIX wieku przedstawiciele władz mieli do dyspozycji takie wagony. Na zdjęciu pięknie zdobione wnętrze salonki cesarza austro-węgierskiego Franciszka Józefa. W salonkach pochodzących z XIX wieku przywiązywano dużą wagę do detali zdobniczych, także na zewnątrz, jak tutaj, w przypadku wagonu salonowego króla Bawarii Ludwika II. Należy przyznać, że tutaj w 100% sprawdza się stare powiedzenie, że to właśnie diabeł tkwi w szczegółach. W Polsce po II wojnie światowej salonkę swoją miał Bolesław Bierut. Można ją zobaczyć na stacji muzeum w Warszawie. Istniała również salonka przed wojną, ale nie zachowała się ona do czasów obecnych. Skład Edwarda Gierka jest trzecim wyprodukowanym polskim pociągiem rządowym. Takiego typu wagony na ogół nie używano w normalnym ruchu liniowym, a w przypadku kiedy tak było i zestawiano je z pociągiem regularnego kursowania, wówczas reszta podróżnych nie miała do nich wstępu. W PKP dominującym kolorem salonek była zieleń, ciemniejsza lub jaśniejsza. Wagony rządowe mają oczywiście inną budowę niż zwykłe wagony. Nie są one w całości podzielone na przedziały. Aczkolwiek wydzielono przedziały do spania dla kilku osób, gabinet do pracy, większą część ze stołem, krzesłami oraz wyposażeniem audiowizualnym przeznaczonym do prowadzenia różnych spotkań, narad i konferencji.
W sytuacji, kiedy wagon salonowy nie kursował w ramach większego składu, wówczas mieściły się w nim łazienka oraz kuchnia. Tutaj jednak mamy inaczej. Ponieważ skład był obszerny, można było sobie pozwolić na bardziej przestrzenne rozmieszczenie poszczególnych pomieszczeń. Edward Gierek był pierwszym sekretarzem Komitetu Centralnego PZPR w latach 1970-1980, zatem skład rządowy powstał specjalnie pod jego potrzeby i budowano go już od początku lat 70. XX wieku. Na przystanku kolejowym w Nowym Łupkowie znajdują się trzy wagony pociągu rządowego, a zatem nie jest to pełny skład. Oprócz tych wagonów była jeszcze jedna salonka, jeden wagon specjalny i jeden restauracyjny. Sześciowagonowy pociąg był gotowy do jazdy i oczekiwał na specjalnej bocznicy rządowej w Warszawie z lokomotywą spalinową SU-46. Wagony zostały wyprodukowane w zakładach Hipolita Cegielskiego w Poznaniu, we wrocławskim Pafawagu i w niemieckim Görlitz. Znajdujemy się wewnątrz składu rządowego, czyli salonki Edwarda Gierka. Tutaj mamy fotele z wielbłądziej skóry. Jak na owe czasy niewątpliwie luksus. Ta salonka została sprowadzona do Nowego Łupkowa dokładnie w listopadzie 2015 roku. Dzięki zasługom Fundacji Promocji i Rozwoju Bieszczad, a także muzeum, które tutaj działa, udało się ocalić ten skład rządowy od Złomowania. Został on sprowadzony tutaj z Warszawy i jest obecnie już udostępniany turystom. Skład odbył najdalszą podróż do stolicy Ulan Bator, czyli do Mongolii. Towarzysz Gierek nie lubił latać samolotami, więc postawił na kolej. Oczywiście nie tylko on podróżował tym składem. Podróżował nim również następca, czyli pierwszy sekretarz KC PZPR Wojciech Jaruzelski. Później jeździli również prezydenci Polski Lech Wałęsa i Aleksander Kwaśniewski. I salonka ta była używana praktycznie do początku XXI wieku.
Ponieważ skład był przystosowany do jazdy po wszystkich krajach Europy i Azji, poza Mongolią był w Albanii i Gruzji. Niewątpliwie rozwiązania w budowie składu rządowego znacznie odbiegały od używanego wówczas taboru na kolei. Wagony te miały klimatyzację, kilka typów ogrzewania i łącze satelitarne. W wagonie salonowym za głównym pokojem konferencyjnym znajdowała się sypialnia Edwarda Gierka, w której była rozkładana na wygodne łóżko kanapa. Pod oknem znajdował się podręczny stolik do pracy, a obok łazienka z prysznicem. Taki standard jak na owe czasy robił niewątpliwie wrażenie. Każdy wagon był połączony ze sobą poprzez radiowęzeł i telefon, który znajdował się w każdym przedziale. Znajdowały się w nich również meble, naczynia oraz sprzęt kuchenny.
Ciekawostką jest, że skład mógł samodzielnie stać bez zewnętrznego zasilania, co możliwe było dzięki ogrzewaniu gazowemu lub kotłowi na węgiel. Wyposażenie wagonów w piece związane było z zimową wizytą u wschodniego sąsiada. Ponadto wagony wyposażone były we wszelkiego rodzaju sprzęgi stosowane na różnych kolejach oraz w specjalne schodki umożliwiające wygodne wejście, kiedy nie było peronów. Wagony miały specjalne aluminiowe wykończenia i okucia oraz wygłuszone drzwi między przejściami z jednego do drugiego.
Z dzisiejszego punktu widzenia skład niewątpliwie robi wrażenie, zwłaszcza jak zna się troszeczkę historię. Dużym plusem jest zachowanie oryginalnego praktycznie tutaj wystroju całego tego składu. Ja jestem zdecydowanie za tym, żeby tego typu tabor jednak ocalać, żeby go nie niszczyć, bo jest tutaj, jakby nie było, kawał historii, a poza tym jest to niewątpliwie bardzo duża atrakcja dla w zasadzie licznej grupy miłośników kolei, którzy lubią odwiedzać takie miejsca. Poza tym jeszcze usytuowanie, prawda, tego składu praktycznie pod granicą, 4 km od granicy ze Słowacją, na takiej klimatycznej stacji jak Nowy Łupków, ma również swój fajny wydźwięk. Ja osobiście cieszę się, że udaje się dzięki pasjonatom kolei i innym osobom, którym zależy na zachowaniu tego typu taboru, doprowadzić nie tylko do ocalenia go, ale i uczynienia z niego atrakcji zarówno dla turystów, jak i miłośników kolei. Pociągu rządowego zgodnie z jego przeznaczeniem przestano używać w 2003 roku, a później trafił na bocznicę w Idzikowicach. Niekiedy wagony jego były używane okazjonalnie. Na przykład latem 2004 roku włączono je do składu pociągu specjalnego Lwów-Wrocław. Część wagonów jeździła w ramach składu pociągu Ex-Tatry do Zakopanego i międzynarodowego pociągu Polonez Warszawa-Moskwa. Ostatni swój kurs skład miał w 2007 roku, choć wagon restauracyjny jeździł w pociągach Intercity do 2010 roku. Trzywagonowy skład rządowy w Nowym Łupkowie stanowi niewątpliwie sporą atrakcję, zarówno dla turystów, jak i miłośników kolei. Udostępnienie jego jest możliwe dzięki inicjatywom i zabiegom organizacyjnym różnych miłośników kolei i osób, wśród których istotną rolę odgrywają Piotr Młodzian, Roman Mazur i Grzegorz Prusiński. Odwiedzenie tego składu stanowi niewątpliwie dużą atrakcję dla każdego, kto wybiera się w stronę Łupkowa i granicy polsko-słowackiej, do czego wszystkich gorąco zachęcam.